Anna Bardowska z Rolnik szuka żony zaskoczyła sytuacją, która miała miejsce w Mikołajki. Na szczęście nic się nie wydało, okres przedświąteczny to u Anny i Grzegorza Bardowskich gorący czas, w którym uczestniczka hitu TVP przygotowuje kolejne vlogmasy i świąteczne niespodzianki dla swoich dzieci. W tym czasie nie mogło obejść się bez hucznych Mikołajek z odwiedzinami świętego Mikołaja. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony obawiała się, czy dzieci zdemaskują Mikołaja. Okazuje się, że Janek bez trudu to zrobił. Co się wydarzyło potem? Nie uwierzycie, co zrobił w Mikołajki syn Anny Bardowskiej z Rolnik szuka żony. Anna Bardowska z Rolnik szuka żony w mediach społecznościowych opublikowała obszerną relację z odwiedzin Mikołaja w ich domu. Uczestniczka randkowego hitu telewizji polskiej nie ukrywała, że ma pewne obawy związane z tym faktem, bo jej dzieci są już starsze i mogą dostrzec, że Mikołaj to ich tata. Internauci są pod wrażeniem spektakularnej wizyty Mikołaja w domu Bardowskich z Rolnika i dopytują, czy faktycznie Janek i Liwia rozpoznały swojego tatę. Anna Bardowska wszystko zdradziła i okazuje się, że mogła liczyć na synka, który nie zepsuł niespodzianki młodszej siostrze.